Ale mi się coś tutaj powyłączało, bo robię tutaj strumieniowy przekaz i gdzieś mi się coś urwało. Więc nieruchomość nie jest pasywem z tego względu, że też koło tego trzeba dochodzić. Ktoś musi się tym zająć, ty albo po prostu osoba, którą opłacasz, żeby się tym zajmowała, więc to nie jest pasywo. Dodatkowo, jeżeli to jest mieszkanie czy dom jest na kredyt, to w dalszym ciągu wymaga po prostu kapitalizacji, którą po prostu musisz wydobyć, musisz po prostu ją wypracować w jakiś sposób. Więc to nie jest dochód pasywny. Aktywa. Aktywa są czymś, co jest w pewien sposób niezależne od tego, czyli tak, możesz spać, możesz być na wakacjach, a one i tak za ciebie zarabiają. Czyli to nazywa się robieniem pieniędzy, to się nazywa wtedy taką sytuacją, kiedy pieniądze robią na ciebie i są to takie sytuacje, kiedy na przykład inwestujesz, jesteś inwestorką, czy na przykład na giełdach w postaci tradingu, czyli handlujesz na przykład różnymi, czy to jakimiś dywidendami, czy na przykład walutami, czy na przykład rynkiem kryptowalut. Więc to już są też aktywa, jasne, tam też pracujesz, natomiast tutaj bardziej chodzi mi o aktywa związane z długim terminem. Czyli w momencie, kiedy ty na przykład inwestujesz raz i wiesz, że to po prostu ma teraz po prostu leżeć, leżakować, dojrzewać, tak jak dobre wino, przez ileś tam czasu, nie musisz do tego zaglądać, ty nie musisz tam koło tego nic robić, nic wykonywać, po prostu to sobie leży, możesz sobie zajrzeć lub nie, ale po prostu to sobie leży, to nie wymaga twojej ingerencji, to nie wymaga twojej uwagi, to nie wymaga twojego czasu, czyli wszystko tam, gdzie jest wymagana twoja uwaga, twój czas, jest pracą, nie jest wtedy pasywne, nie ma czegoś takiego jak po prostu pasywo w tym rozróżnieniu. I to też nie jest mój wymysł, tylko to jest w książce, tytuł podam Ci dokładnie w komentarzu, bo w tym momencie nie chcę pomylić książek, bo to jest dwóch autorów, którzy mają bardzo podobny nurt myślenia, więc nie chcę po prostu podawać błędnej informacji. W każdym razie tam po prostu pięknie było to rozpisane. Ok, to jest biedny ojciec, bogaty ojciec, ojciec Kiyosaki, i tam po prostu są rozróżnione pasywa i aktywa, więc posługuję się danymi od autora. W każdym razie takie aktywa to są właśnie takie inwestycje szczególnie długoterminowe. Chodźmy dalej. Jeżeli chodzi o priorytety, niezależność finansowa polega na zabezpieczeniu podstawowych właśnie takich wydatków, jak mieszkanie, jedzenie, czy transport, czy od czasu do czasu jakaś tam przyjemność. Natomiast wolność finansowa jest to realizacja stylu życia na własnych zasadach, na poziomie takim, jakim gdzieś sobie po prostu zwizualizowaliśmy. Są to podróże, pasje, cele charytatywne, inwestycje i tak dalej.
I na tym polega ta wolność finansowa. Niezależność finansowa wymaga właśnie tej pracy, wymaga czasu, wymaga energii, może być właśnie elastyczna i też bardziej autonomiczna, czyli w momencie, kiedy masz już tą poduszkę finansową, mówi się tak, że to jest bardzo indywidualne. Z punktu takiego ekonomicznego, jeżeli bym miała w ten sposób mówić, no to taka poduszka finansowa to takie minimum 6 miesięcy utrzymania. Czyli w momencie, jeżeli w tym momencie wydajesz na swoje życie koszt utrzymania twojego życia, jako jednej osoby w tym danym gospodarstwie domowym wynosi, załóżmy, dla zaokrąglenia, tak po prostu dla łatwiejszego poruszania się, załóżmy 5000 złotych brutto już, to w tym momencie 5 razy 6, no to daje Ci 30 tysięcy złotych brutto. Więc to jest taka wtedy kwota, która daje Ci taki święty spokój na tych 6 miesięcy, że będziesz miała na opłaty, będziesz miała na jedzenie, będziesz miała po prostu na normalne funkcjonowanie, na zapłatę czynszu i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc to jest taka optymalna. Natomiast ja znam też wiele osób, dla których tego typu poduszka finansowa jest w zupełności niewystarczająca i potrzebują po prostu mieć znacznie większe. Zazwyczaj to jest około 36 nawet miesięcy. Bardzo dobrze też to pokazały czasy pandemiczne, w których wiele na przykład też przedsiębiorstw, firm pozamykało się, bo na przykład firmy no też nie miały takich poduszek finansowych. Te poduszki finansowe to są właśnie te zyski, natomiast jak ja pracuję z przedsiębiorczyniami, no to bardzo często jest tak, że te przedsiębiorczynie, one po prostu bardzo często nie mają adekwatnie wyliczonych cen swoich produktów, swoich usług, stąd też nie ma tam marży, nie ma tam zysku dla firmy. Zysk to jest ta poduszka dla firmy, która w razie takich sytuacji, w razie jakichś takich nieprzewidzianych okoliczności powoduje, że masz zabezpieczenie i na przetrwanie po prostu kolejnych jakichś miesięcy, kiedy w danym momencie coś tam ruszy i będziesz mógł dalej funkcjonować. Natomiast historia pokazuje przeróżne zdarzenia i warto z tej historii też się uczyć i brać różnego rodzaju przykłady. Czasami właśnie takie półroczne zabezpieczenie może być w zupełności niewystarczające i stąd też potrzeba właśnie takiego zabezpieczenia nawet na kilka lat, czy to własnego osobistego, czy firmowego, bo twoja poduszka finansowa nie jest tą samą poduszką finansową, co twojej marki osobistej. Te rzeczy też musisz rozróżnić. Więc ze względu na to, że dzisiaj to nie jest do końca takim tematem, jeżeli chodzi o poduszkę finansową twojej marki osobistej, dzisiaj bardziej się skupiamy na takim temacie związanym z twoją osobistą niezależnością czy też wolnością, bo wiele właśnie osób ma takie błędne właśnie myślenie, że no już jest wolna finansowo, się okazuje, jak tak się po prostu potem bliżej przyglądamy, no to nie. Ja Ci na sam koniec podam, wczoraj podawałam zresztą na storiesce moją definicję wolności finansowej i ja Ci jeszcze ją na koniec przypomnę, czym ona dla mnie jest.
Więc niezależność finansowa jest to taki dosyć często też tryb życia taki oszczędny, skoncentrowany na stabilizacji też finansowej. Ok, masz te przepływy, masz te dochody, natomiast nie jest to taki styl życia, którym ty byś chciała na przykład funkcjonować. Natomiast wolność finansowa jest to styl skoncentrowany na maksymalnej wolności, na wyborze tego, w jaki sposób ty chcesz żyć i jak chcesz po prostu funkcjonować. Osoby, które są niezależne finansowo, dosyć często właśnie unikają takiej zależności od innych, czyli od pracodawców, pomocy finansowej czy jakichś tam kredytów, czyli już są na większym takim poziomie świadomościowym, już tam jest troszeczkę więcej takiej inteligencji finansowej, ale jeszcze tam jest dosyć sporo takiej biedy mentalnej. Natomiast osoby, które już właśnie doświadczają tej wolności finansowej, spełniają właśnie swoje marzenia, realizują wizję życia bez ograniczeń, bo mogą sobie na to pozwolić, mając dużą ilość pieniędzy, po prostu mogą sobie zapewnić lepsze zdrowie, lepszy styl życia, lepsze po prostu sposoby odżywiania, lepszy sposób zadbania o siebie, czy to psychicznie, czy to fizycznie, czy to emocjonalnie, czy ekonomicznie. Po prostu pieniądze są narzędziem, które umożliwiają bardzo wiele w życiu, ale nie są czymś, co powoduje, że ludzi zmienia, bo takie przekonania też oczywiście krążą. Dalej, niezależność finansowa bardzo często charakteryzuje się też u takich osób niskim takim progiem ryzyka inwestycyjnego i często są to osoby, które będą na przykład inwestowały w jakieś akcje, obligacje, na przykład bankowe czy Skarbu Państwa, które w ich przeświadczeniu jako systemowe są bezpieczne, natomiast jako roczna stopa zwrotu są to na przykład, to są bardzo, bardzo, bardzo groszowe sprawy. Przykładowo z 10 tysięcy złotych na przykład możesz zyskać na przykład 100 złotych, więc to nie są zwroty. Natomiast osoby, które są wolne finansowo, które aspirują chociażby też do wolności finansowej, one już są na innym poziomie mentalności, jeżeli chodzi o wolność finansową, bo one mają więcej właśnie tej odwagi do tego, aby ryzykować, aby na przykład inwestować długoterminowo, gdzie długoterminowe inwestycje są znacznie bezpieczniejsze niż te krótkoterminowe, a te krótko... Ja chyba się połączyłam, ale nawet chyba nie mam połączonych słuchawek. Tak sobie to uświadomiłam teraz. No trudno, mniejsza z tym. W każdym razie inwestycje właśnie krótkoterminowe to są na przykład day tradingi czy swing tradingi, natomiast to nie jest kilkuletnie czy tam kilkumiesięczne, chociaż swingi to też mogą być dłuższe. W każdym razie nie o rodzajach dzisiaj inwestycji, natomiast tutaj są te rodzaje, że właśnie taki próg ryzyka u osób niezależnych finansowo jest taki bardzo bezpieczny, skoncentrowany bardziej też na tym, co jest Takie bardziej powszechne, bardziej publiczne, co jest bardziej w jakiś sposób popularyzowane przez system, przez społeczeństwo, na przykład inwestycje, jeżeli chodzi o też o giełdy, one bardzo często spotyka się jeszcze z tym, że są negatywnie spostrzegane jako na przykład piramidy finansowe, czy na przykład coś, że można stracić pieniądze. Po prostu trzeba wiedzieć, w jaki sposób inwestować. Trzeba, żeby w ogóle zabrać się za jakąkolwiek inwestycję, nieważne, czy to jest inwestycja w banku i czy to jest inwestycja już na giełdzie, to trzeba po prostu mieć znajomość tego produktu, tego instrumentu, w który zamierzasz inwestować. Natomiast najgorszą inwestycją z mojego punktu widzenia jest inwestycja taka, gdzie powierzasz swoje pieniądze jakiemuś maklerowi czy brokerowi i po prostu dajesz mu te pieniądze, aby on je pomnażał. Na takiej zasadzie, że ty nie masz czasu, że ty się nie znasz, że nie chcesz się tego uczyć, że nie chcesz się dowiadywać. To jest przerzucanie wtedy odpowiedzialności i to jest dosyć taki krótki taki sprint, bym powiedziała, do tego, aby też często gęsto pieniądze móc utracić. Szczególnie jeżeli ty na przykład nie masz takiej wiedzy, w co ty inwestujesz. No, dosyć bezpiecznym źródłem inwestycyjnym są na przykład kruszce, są to metale, czyli złoto, srebro, platyna, więc to są takie bardzo bezpieczne inwestycje i nieważne w jakim okresie życia, tak naprawdę one zawsze po prostu są bezpieczne. I dalej idąc, jeżeli chodzi o jeżeli bym miała na przykład powiedzieć o oddawaniu pieniędzy maklerowi czy tam brokerowi, to z drugiej strony, biorąc pod uwagę, jak mało ludzi ma oszczędności albo po prostu oszczędza, bo zazwyczaj ludzie oszczędzają na kredyt, na wakacje, na studia dla dzieci, o ile się jeszcze takie coś zdarza, czy na przykład oszczędzają na przykład, no nie wiem, no, na jakąś rzecz związaną z garderobą, no to jest też wynik po części właśnie takiego myślenia, takiego dosyć biednego. Dosyć często to jest związane właśnie z taką biedą mentalną polegającą na takich przekonaniach, że znaczy nawet nie przekonaniach, okej, bo mi się już za bardzo tutaj mieszają te wątki, więc lepiej, żebym po prostu tego nie zadawała teraz do tego spotkania, bo będzie po prostu za dużo. W każdym razie, jeżeli chodzi o to oszczędzanie, to już lepiej faktycznie nawet zrobić to oszczędzanie poprzez nawet ten bank, niż w ogóle tego nie robić. Natomiast są naprawdę dużo lepsze i fajniejsze formy inwestowania z lepszą formą zwrotu, tylko po prostu trzeba się pouczyć. I to jest To jest związane też z odwagą, jakby nie było, bo kiedy mamy takie społeczeństwo, które nas nie wspiera, które będzie nas demotywowało do tego, aby po prostu te pieniądze inwestować, no to może być trudno. Chodźmy dalej. Jeżeli chodzi o niezależność finansową, osoby, które zainwestowały na przykład w małe mieszkanie, na taki wynajem i pokrywają też swoje koszty życia. Dziś z nieruchomości tak naprawdę tutaj w tym kontekście, jeżeli chodzi o właśnie te nieruchomości, no to to jest dosyć mała stopa zwrotu. Lepsza taka niż w ogóle, natomiast żeby to już miało jakiś sens, no to już lepiej to się opłaca przy wielu tych nieruchomościach, bo zazwyczaj to jest od 5 do 15% zwrotu w skali roku, jeżeli chodzi o inwestycje, no bo są tutaj też podatki, są też koszty, które są ogromne, w zależności od tego, jakiego typu to są nieruchomości, czy to są jakieś kamienice, czy to są jakieś bloki, czy to są nowe, czy to są z rynków wtórnych i wiele, wiele różnych rzeczy. Więc to też będzie miało wpływ na to po prostu, jaką stopę zwrotu będziesz utrzymywała. Dodatkowo też różnego rodzaju ustawy, które państwo też narzuca na wzbogacanie się, więc to jest jedna z, natomiast już to się po części troszeczkę robi taki przestarzały model inwestycyjny i dużo lepsze są takie inwestycje chociażby na przykład jak oparte na blockchainy, związane między innymi z kryptowalutami. I są to projekty, które zdecydowanie w moim takim też odczuciu mają dużo większą przyszłość niż tak naprawdę inwestycje w różnego rodzaju na przykład też nieruchomości, bo możesz powiedzieć, że okej, mówisz o jakichś blockchainach, jest to coś na pewno związane z online, wystarczy, że nie ma prądu, nie ma internetu i po prostu są kredki. Tylko że są też portfele zewnętrzne i wtedy no, nikt ci tego ani nie ukradnie, ani nie zhakuje, ani po prostu to ci nie zginie, no, chyba że po prostu sama zgubisz to urządzenie, ten portfel zewnętrzny. A więc jest to jak najbardziej bardzo, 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 bardzo zabezpieczone. Natomiast jeżeli chodzi o nieruchomości, to możesz powiedzieć, że to są znacznie bezpieczniejsze inwestycje. No ja się z tym nie zgadzam, z tego względu, że wystarczy po prostu sprawdzić sobie ustawy w Polsce, które zostały wprowadzone w ostatnim czasie, że w momencie, kiedy dojdzie do jednego z trzech stanów wyjątkowych, nie będę dokładnie używała tych stwierdzeń, tych słów, aby po prostu tutaj też algorytmy nie wyłapywały przeróżnych jakichś tam słów i nie robiły po prostu blokad, to wystarczy, że jeden z tych stanów po prostu spowoduje, że twoja nieruchomość może być w każdej chwili przejęta przez różnego rodzaju służby mundurowe bez prawa ubiegania się o jakiekolwiek odszkodowanie. Więc to jest ustawa, która naprawdę bardzo wiele zmieniła i tak naprawdę możesz w każdej chwili stracić tą swoją nieruchomość bez prawa do odszkodowania. No a co się z tobą będzie działo, gdzie ty będziesz mieszkała, jak będziesz funkcjonowała, nikogo to nie będzie interesowało, więc No dlatego na przykład w moim odczuciu nieruchomości, jeżeli chodzi o rynek polski, spowodowały, że no jednak jest to troszeczkę zniechęcające. Mogę się mylić, nie jestem specjalistką, jeżeli chodzi o dziedzinę nieruchomości, natomiast mówię o tym, czego się sama dowiedziałam, co gdzieś sama doczytałam, gdzie po prostu miałam z czymś jakiś kontakt, więc nie bierz tego jako jedyną objawioną prawdę, sama poszukuj, sama się doszukuj, dowiaduj się. Masz tak samo jak i ja też mózg i możesz po prostu go wykorzystać do wielu różnych fajnych, ciekawych rzeczy. Natomiast ja Ci po prostu mówię o moich doświadczeniach i nie są one jako jedyna objawiona prawda. Nieważne, co tutaj usłyszysz na tym kanale, to są tylko i wyłącznie albo aż moje doświadczenia i moje też interpretacje, więc też żebyś to miała na uwadze. Ok, więc tak, zbliżamy się powoli do końca, więc niezależność finansowa jest związana z bezpieczeństwem finansowym, z takim dążeniem do tego bezpieczeństwa, natomiast wolność finansowa jest to pełnia życia i swoboda wyborów. I dla mnie wolność finansowa jest związana z tym, że ja mogę robić co chcę, gdzie chcę, z kim chcę, jak chcę i ile chcę. Więc dla mnie to jest wolność finansowa, że niezależnie też gdzie jestem, co robię, czy też nie robię, to mam inwestycje, mam aktywa, które po prostu generują mi pieniądze. Więc to jest dla mnie i moja wolność, i moje bezpieczeństwo, i moje życie, takie, w takim stylu, w jakim ja po prostu sobie w danym momencie życzę. Więc to jest ta wolność i dodatkowo po prostu mogę robić co chcę, gdzie chcę, jak chcę, z kim chcę, ile chcę, więc to jest niesamowite, więc dzisiaj najważniejszą, najcenniejszą walutą jest czas i nasza energia. Nie umiejętności, nie iloraz inteligencji, nie ilość zrobionych studiów czy kursów, szkoleń, tylko tak naprawdę twój czas i twoja energia. Więc to jest najważniejszy, tak naprawdę najcenniejszy zasób w dzisiejszym świecie, jak i również waluta. Dobra, jeszcze raz chciałabym Ci przypomnieć o jutrzejszym spotkaniu live z Olą. Będziemy rozmawiały nie tylko właśnie o tym, jak Polki za granicą zaniżają też swoją wartość, ale między innymi też o perfekcjonizmie czy syndromie oszusta. Więc zapraszam Cię jutro na godzinę 12 czasu polskiego, tak? 12 godzina czasu polskiego, więc dosyć specyficzna godzina, jeżeli chodzi o spotkanie u mnie i drugi live w ciągu tygodnia, więc też jestem pod wrażeniem. A ja tymczasem ogromnie, ogromnie Ci dziękuję. Jeszcze raz przypominam, że do końca listopada jest jeszcze promocja Promocja, w zasadzie to no, można tak to nazwać, bo ja nie organizuję Black Friday'ów, natomiast zdecydowałam, że ceny moich usług, czyli sesje 1 na 1 mentoringi, one od grudnia po prostu rosną. W związku z tym do końca listopada masz możliwość zarezerwowania pakietu sesji ze mną, po wcześniejszej też oczywiście rozmowie ze mną, wypełnieniu też kwestionariusza i po prostu zabukowanie, czyli zarezerwowanie takiego terminu, takich sesji ze mną z wykorzystaniem w ciągu najbliższych 6 miesięcy. Więc możesz rozpocząć nawet swój proces transformacyjny nawet w ostatnich dniach maja, bo wtedy przypada właśnie 6 miesięcy, koniec maja. Więc to tyle z takich ogłoszeń. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Ja biegnę na następne spotkanie i do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień. Ściskam, pa. Pa!